Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś zabiorę Was do przytulnego salonu w stylu shabby chic, który zachwyca romantyczną atmosferą, pastelowymi kolorami i subtelnymi dekoracjami. To przestrzeń idealna dla miłośników delikatnego, kobiecego designu z nutą vintage. Jeśli marzycie o wnętrzu pełnym uroku i ciepła, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Białe drewniane ściany i koronkowe zasłony. Salon wyróżniają białe drewniane ściany panelowe, które nadają wnętrzu świeżości i klasycznego charakteru. Okna ozdobiono koronkowymi zasłonami z kwiatowymi wzorami, które wprowadzają romantyczny akcent i subtelnie filtrują naturalne światło. Biała sofa z pastelowymi poduszkami. Centralnym punktem przestrzeni jest biała sofa udekorowana dekoracyjnymi poduszkami w pastelowych różowych odcieniach oraz z kwiatowymi nadrukami. Te dodatki dodają wnętrzu przytulności i podkreślają shabby chic estetykę. Vintage stolik z tkanymi koszami. Przy sofie znajduje się mały stolik w stylu vintage, wyposażony w tkankosze do przechowywania. Stolik został ustawiony na beżowym dywaniku z motywem różanym, który ociepla przestrzeń i dodaje jej uroku. Fotelik z koronkowymi osłonami. W salonie znajduje się również biały fotelik ozdobiony koronkowymi osłonami, to detal, który podkreśla romantyczny klimat wnętrza i dodaje mu elegancji. Świeże kwiaty i naturalne światło. Na stoliku ustawiono wazon ze świeżymi różowymi kwiatami, które wprowadzają do wnętrza odrobinę natury oraz energetyzujący akcent kolorystyczny. Miękkie, naturalne światło wpadające przez okna rozświetla przestrzeń, tworząc jasną i romantyczną atmosferę. Ogólna atmosfera. Całość emanuje spokojem, ciepłem i romantycznym urokiem shabby chic. Połączenie bieli, pastelowych kolorów oraz subtelnych dekoracji sprawia, że ten salon jest idealnym miejscem do relaksu w otoczeniu piękna. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!